Biegłem z wielkim entuzjazmem. Oto bowiem przede mną otwierał się kolejny etap. Wiek metalu. Cześć i czołem, ogórki kiszone! W poprzednim odcinku pojawiłem się na świecie. Odnalazłem niewielką dolinę i zadbałem o podstawowe surowce potrzebne do przetrwania. Teraz czas ruszyć po rudę miedzi. Oto druga część prekishonii, czyli stu dni w Vintage Story. Na razie musiałem zadowolić się odłamkami leżącymi na powierzchni. Zbierałem je jak wróbel, rozsypane ziarno. Pamiętajcie, czterdzieści to magiczna liczba, która otwiera podziemia. Bowiem tyle potrzeba samorodków, aby zrobić pierwszy kilof i młot. Odwiedzałem wszystkie miejsca, które pierwotnie oznaczyłem. W miejscu samorodków zostawiałem siano. W przyszłości dokładnie tam będę musiał kopać, ponieważ złoża miedzi też są w takich miejscach pod ziemią. Ściąłem też kilka drzew. Do wypału metalu będzie potrzebna temperatura, której ani torf, ani drewno nie osiągnie. Potrzeba węgla. Zbliżała się ciepła letnia burza. Grom rewolucji. Wieczorem przyszedł czas na mielerz. Wykopałem dół, ułożyłem drewno i przysypałem je warstwą ziemi. I wtedy, jak to już bywa, zaczęły nachodzić mnie te barachła. Musiałem się wycofać, chowając zapał i plan w kieszeń. O świcie następnego dnia, posiliwszy się owsianką, pogoniłem gałgany z mojego ogrodu, uparte, bezczelne i bardzo nie na miejscu. Zebrałem jeszcze trochę drewna, by napełnić mielerz po brzegi. Rozpaliłem go ostrożnie i natychmiast odciąłem dopływ powietrza, jak przystało na początkującego smolarza. Dym, czarny i gryzący, rozlał się po okolicy. Cóż, taka jest cena postępu, pomyślałem. Pierwszy poważny ślad węglowy. Podczas gdy dym i żar powoli czynił swoje, zająłem się wschodnią ścianą gospodarstwa. Ułożyłem bruk i przy okazji powiększyłem piwnicę, by przygotować się na pomnożone zapasy. Przygotowałem też miejsce pod wytop miedzi. Gdy tylko zdobędę kilof, rozprawię się z tymi wystającymi skałami. To był ciężki, ale satysfakcjonujący dzień. Po przebudzeniu od rana czułem, że to będzie ważny dzień. Torf się skończył, piece zamilkły, ale coś wisiało w powietrzu. Zabrałem się za przygotowanie szczypiec, a gdy ujrzałem, że z mielerza przestał unosić się dym, wiedziałem. Węgiel drzewny gotowy.
Czym prędzej pobiegłem do huty, nastawiłem tygiel z miedzią, rozgrzewając go najpierw drewnem, potem węglem. Przyznam, nie znałem jeszcze idealnej temperatury, a i cierpliwości miałem tego dnia jakby mniej. Ale w końcu tygiel rozgrzał się do białości, a miedź zaczęła bulgotać. Ostrożnie przeniosłem naczynie i ulałem metal do formy na kilof. Niestety na młot zabrakło. Usypałem węgiel obok domu, gdy głowica wystygła, nabiłem ją na patyk. I tak narodziło się moje najważniejsze narzędzie. Pierwszy kilof. W tym samym czasie dostrzegłem, że plony nie rosną jak powinny. Domyśliłem się wtedy, że woda nawadnia tylko najbliższe bloki. Musiałem więc ulepić konewkę. Wieczorem ugotowałem obiad, gotów ruszyć po brakującą miedź, ale wtedy na ekranie pojawiło się coś nowego. Burza temporalna. Nie wiedziałem, czym dokładnie jest, ale chmury nad domem zgęstniały. Naostrzyłem włócznie i schroniłem się w swojej chacie. Po raz pierwszy naprawdę poczułem, że mój dom to twierdza. W nocy przyszła burza temporalna. Cały świat zbrązowiał. Powietrze miało zapach rdzy, który przenikał przez ściany i ubrania. Coś ogromnego poruszało się na horyzoncie. Potwory otoczyły mój dom, a ja czekałem w środku, czując, jak ziemia pod stopami drży, jakby cały świat miał się zapaść. Po jakimś czasie wszystko się wyciszyło. Wyszedłem w pierwszych promieniach jutrzenki i wtedy cios. Pełzające plugastwo rzuciło się znienacka. Znowu obudziłem się świecący nad brzegiem tego samego jeziora co kiedyś. Wróciłem do domu, wziąłem kilof i ruszyłem po miedź. W końcu mogłem zacząć kuć. Nawet niedźwiedź uciekł w popłochu, widząc moje narzędzie w dłoni. Aby dostać się do podziemnych złóż miedzi, tak aby ziemia nie zawaliła mi się na głowę, musiałem zrobić kopalnię odkrywkową. Dokopałem się do skały, a potem obudowałem dół ubitą ziemią i zacząłem kuć. Po kilku warstwach odkryłem pokaźne złoża miedzi. Przy okazji zdobyłem kilka bloków litej skały. Z nich powstaną żarna. Ten zapas miedzi powinien mi wystarczyć na dłuższy czas. Już zaczynam sobie wyobrażać wszystkie nowe narzędzia, ozdoby, ulepszenia. Będę wracał do tej kopalni przez wiele dni, ale najpierw młot. Później zalałem jeszcze kowadło, a potem zasnąłem, śniąc o tym, co jeszcze uda mi się wykuć. Wraz z początkiem dziewiętnastego dnia rozkruszyłem młotem resztę miedzi i podlałem pole. Kiedy rozbudowywałem teren pod borówki, ziemia osunęła się, odkrywając jamę.
Wkopałem się do środka, a tam jakieś dziwne, zrujnowane pomieszczenie oraz uszkodzony translokator. Był pod moim nosem cały ten czas. Wyglądało to wszystko na bardzo zaawansowaną technologię, niczym ze steampunkowego świata. Jakieś metalowe rury, wiekowe skrzynie. W niewielkiej skrytce znalazłem obraz i nasiona, a w drugiej jakiś cylinder i miedzianą siekierę. Większe skrzynie zabrałem do siebie. Okazało się, że można w nich przechowywać dużo surowców tego samego rodzaju. W nocy zabrałem się za dalsze wypalanie. Odlałem pierwszą poważną broń, falks, coś w rodzaju zagiętego miecza. Czas najwyższy stawić tym barachłom opór. Zebrałem też posadzoną pałkę. Wtedy nie wiedziałem jeszcze, że może rosnąć poza wodą. Rano z nową bronią w ręku czułem się znacznie pewniej. Na drewnianym słupie powiesiłem znaleziony obraz ze złotą rybką. Później ruszyłem do mojej kopalni. Właściwie cały dzień wydobywałem miedź. Miałem naprawdę duże zapasy. Już wkrótce będę miał prawdziwą kuźnię. Miałem też okazję sprawdzić moją broń, gdyż w nocy roiło się od plugastw. Niestety dopadły mnie, kiedy wybiegłem po węgiel. To świecenie jest nawet przydatne, gdy umiera się w nocy. Zresztą ta noc nie należała do spokojnych. W mroku, tuż za palisadą, czaiły się potwory. Krążyły wokół domu niemal bez ustanku, a jeden z nich, bezczelny, został aż do świtu. Rankiem zalałem rozgrzaną miedzią kowadło i przygotowane wcześniej formy. Ulepiłem też kilka dodatkowych, myśląc, że form nigdy nie za wiele. Wyruszyłem w las, by uzupełnić zapasy. Grzyby, zioła, nieco drewna i gliny, no takie codzienne surowce. Płot wokół siedliska rozrastał się tego dnia. Wyższy, mocniejszy. Teraz, mając kilof, kamienia napływało aż nadto. Podlałem cały ogród, przeniosłem kowadło, decyzja zapadła. Zbuduję osobną kuźnię. Miło jest czasem właśnie spędzić kilka dni w domu. Zadbać o swoje miejsce, w końcu to tu spędza się najwięcej czasu, odbywa się cała produkcja, czy to jedzenia, czy narzędzi. Dobra, niech się mury pną do góry. Zacząłem planować dach kuźni z czerwonych dachówek. Najpierw trzeba je wypalić. Wszystko tutaj trzeba zrobić samemu i jest to długotrwały proces. I dobrze, podoba mi się to. Kurczę, ogród na środku to nie był najlepszy pomysł. Gdy plony wyrosną, trzeba będzie go przenieść. Gdy zapadł wieczór, myśli powędrowały dalej. Myślałem, co można osiągnąć w Vintage Story i jak będzie wyglądać moje wspaniałe siedlisko w dalekiej przyszłości.
Zakład kowalski powoli nabierał kształtów. Kamień po kamieniu. Rozbudowałem też spiżarnię. W głowie miałem wizję, różne rodzaje kamienia. Zacząłem eksperymentować z brukiem granitowym i perydotytowym. Te nazwy brzmią jak z lekcji geologii, ale dają świetny efekt. Niby detal, a robi klimat. Zauważyłem też, że gotowane posiłki działają znacznie lepiej. Uczucie sytości trzyma dłużej, a ja mam więcej energii do roboty. Na pobliskim wzgórzu wytyczyłem nowe pole, tym razem z systemem irygacyjnym. Teraz tylko zrobić wiadro i wszystko będzie hulać jak należy. Ukończyłem dach spiżarni, przysypując go ziemią. Dolna część gospodarstwa będzie robocza, a na wzgórzu uprawy. Dni mijały mi na budowaniu, przetapianiu i podlewaniu. Znowu odwiedził mnie baran. Chyba zaczynamy się dogadywać. Zabrałem się za wykańczanie kuźni, zebrałem dachówki i ułożyłem pierwszy porządny dach. Trzeba wreszcie przestać obrabiać metal na ganku, miałem już dość miedzianych opiłków w jedzeniu. W kamieniołomie kruszyłem kolejne bloki, aż tu nagle łup! Zawalił się strop. Cały na mnie. No, no pięknie. Czas pomyśleć o belkach i podporach. Budowlaniec się znalazł. Dopełnieniem całej akcji był respawn na słonecznym wybrzeżu. A gdy tylko zbliżałem się do moich włości, znów leje. A na dokładkę jeszcze przyszły powitać mnie potwory. Rano szóstego lipca, czyli dnia dwudziestego czwartego, zebrałem pierwsze plony, rzepę. Całkiem dorodne. Może nie uczta, ale na pewno krok w stronę samowystarczalności. Niestety nie przybyło mi żadnych dodatkowych nasion. Podobno jest niewielka szansa, że zbiór wypluje więcej niż jedno nasiono. Zaorałem nowe pole i od razu wsiałem kolejną partię. Całe szczęście jak zwykle padał deszcz, ale nie mogę być zależny od pogody. Trzeba w końcu zrobić wiadro, aby wylać rowy irygacyjne. Dla tych, którzy jeszcze nie grali w Vintage Story, zapamiętajcie jedno. Piła to święty graal craftingu. Od niej zaczyna się wszystko. Dzięki niej można robić deski, a z desek drzwi, wiadra, półki. Cały cywilizowany świat na deskach zbudowano. Po kilku konstrukcyjnych manewrach udało się. Ukończyłem zakład kowalski. Przeniosłem tam całe żelastwo, piec, formy, zapasy rud. Wszystko poukładane. Nawet mój wiecznie chaotyczny magazyn w końcu się poukładał. Nadszedł czas. Rozpaliłem kuźnię. Długo ogarniałem, jak się wsadza rzeczy, wyciąga i tak dalej, bo nie jest to po prostu kliknij przycisk myszy, czasem trzeba trzymać shift, prawy, coś tam, coś tam. Ale gdy węgiel zapłonął, a sztaby się rozgrzały, poczułem nie lada ból, ała! Branie gorącego metalu rękami nie polecam. Nauczony tymi oparzeniami, wziąłem sztabę metalu szczypcami. Na kowadło i teraz kolejny ogrom wyboru.
Co by tu wykuć? Wiadomo, piła! Kucie w ogóle to osobna minigra. Trzeba przesuwać rozżarzone bloki metalu, dopasowywać je do wzoru na kowadle, a potem dokładnie odkuć nadmiar. Kiedy w końcu narzędzie gotowe, tylko chlub do wody i... Ten dźwięk to czysta satysfakcja. Rozochocony sukcesem zabrałem się za gwoździe. Marzyły mi się porządne skrzynie. No i tu już mnie to trochę przerosło. Początkujący kowal versus ambitne plany. Ale spoko. Wystarczy dorzucić kolejną sztabę i znów jest czym kuć. Mega przyjemne jest kucie w tej grze. Po całym dniu pracy przy ogniu stwierdziłem, że czas przewietrzyć głowę. Ruszyłem na wyprawę. Już nawet nie pamiętam dokładnie, czego szukałem. Może lnu, może innych nasion. Po drodze zahaczyłem o ruiny, przeszukiwałem skrzynie, zbierałem resztki po dawnych mieszkańcach. W końcu zmierzch złapał mnie w drodze powrotnej. Pod wieczór wróciłem do domu. Rano pogoniłem potwory. Te strzelające naprawdę są wkurzające. Człowiek zajmuje się gospodarstwem, a tu nagle strzelają ci w, w plecy, a potem owsianka. I to z własnych plonów. Nic nie przebije owoców własnej pracy. Z pełnym brzuchem i kilofem geologicznym w dłoni ruszyłem na poszukiwanie złóż. Ten wynalazek ma dwa tryby. Jeden pokazuje, ile promili konkretnej rudy jest w okolicy, drugi skanuje najbliższe sześć bloków w każdą stronę i mówi wprost, coś tu jest albo nie ma. Następnym etapem po miedzi jest brąz, a do tego potrzebna jest cyna, czyli kasyteryt. Trzeba będzie przetapiać w odpowiednich proporcjach miedź i cynę. Później dowiedziałem się jeszcze, że w Vintage Story są trzy rodzaje brązu, ale spokojnie, dojdziemy do tego wszystkiego w swoim czasie. Na razie moje górnicze talenty ograniczyły się do znalezienia całego złoża pieczarek. Ale nie narzekam, grzyb też człowiek. Nie, nie wiem, co myślałem sobie pisząc ten scenariusz, ten grzyb też człowiek, co? Zebrałem też kilka nasion lnu. To ważne, włókna lniane to jeden z fundamentów dalszego progresu. Jeśli nie wyhoduję ich przed jesienią, utknę, a tego bym nie chciał. Noc spędziłem w niewielkiej ziemiance. Rano wykopałem się z ziemianki i od razu walka! Tereny, przez które szedłem, były usłane ruinami. Niemal w każdych znalazłem spękane naczynia, a w nich coś cennego. Nie mogłem przestać się zastanawiać, co się stało z tym światem? Kim byli ci, którzy wznieśli te mury?
Czy to moi przodkowie? Czy może zupełnie inny gatunek? A ja jestem tu tylko intruzem. Zapuszczałem się głębiej, przez lasy, łąki pełne kwiatów, przez rozpadliny i wzgórza. Szukałem ula. Marzył mi się miód i wosk, surowce niezwykle przydatne. Liczyłem też, że może odkryję nowy rodzaj skały albo natrafię na kolejnego handlarza. Po południu wróciłem do domu i wreszcie przestało padać. Korzystając z okazji, zaorałem resztki nieużytków i posadziłem nasiona zebrane w trakcie wyprawy. Potem przyszedł czas na kolejne przełomy. Piła, deski i wiadro, które zamiast posłużyć mi do nabrania wody, nieopatrznie wrzuciłem do stawu. Uzupełniłem rowy irygacyjne, już wiedziałem, jak sadzić mądrze, żeby rośliny rosły szybko i zdrowo. A z deskami zacząłem eksperymentować. Nowe techniki budowlane, nowe pomysły, ale o tym już w następnej części Prekishonii. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Jeżeli wam się podoba, to dajcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzach, co można robić z desek. Będzie to dla mnie ogromne wsparcie. Algorytm YouTube'a jest straszny. Całość nagrania pochodzi z moich live'ów, więc jak chcecie oglądać na bieżąco, w co gram, to wbijajcie, link macie w opisie. Wbijajcie też do Discordowego Słoja, gdzie znajdziecie informacje o moich live'ach, mamy tam fajną, małą społeczność. A jeżeli chcecie, abym częściej wrzucał filmiki, to zachęcam was do zostania ogórem i wsparcia kanału. To mówiłem ja, Kishon. Do zakiszenia!